Cześć Basia, niezwykle miło Cię widzieć na pokazie Paprocki Brzozowski. Jak Ci się podobała kolekcja?
Cześć Damianie, witam cię serdecznie. Kolekcja mi się bardzo podobała. A oprócz kolekcji cała aranżacja i to, w jaki sposób pokaz był przedstawiony. Bo było bardzo nietypowo.
Spotykamy się... No właśnie, spotykamy się w Muzeum Narodowym. Jak często wybierasz się do takich miejsc z dziećmi?
Wiesz co, akurat z dziećmi byłam ostatnio w Maladze w Muzeum Picassa. Później byłam akurat nie z dziećmi, tylko sama z siostrą i koleżankami byłyśmy w Muzeum Erazma Ciołka w Krakowie. A dzieci chciałam wziąć z kolei do Muzeum Podziemnego w Krakowie, w podziemiach rynku. Ale ostatnio jak byłam akurat tam z dzieciakami i grałam spektakle, nie zdążyłam, więc zabrałam dzieciaki na Wawel <laughs> i zobaczyły smoka ziejącego ogniem. Natomiast w podziemia jeszcze pójdę.
Czyli rozumiem, że takie wprowadzasz do kultury, żeby były obecne w tej kulturze.
Tak. Tak i Państwa też zachęcam. To są naprawdę wspaniałe wrażenia oglądać naszych przodków, jak pięknie tworzyli.
A ty w ogóle w moich oczach jesteś bardzo taką rozsądną mamą. Ile czasu twoje dzieci mają w internecie w ciągu dnia?
Wiesz co, Hania w szkole to w ogóle nie może używać telefonu, a po południu, no staramy się, żeby to było jak najmniej, ale no nie wiem ile mniej więcej.
Ale więcej czy mniej? Mniej. Mniej siedzą w tej sieci.
Nie no, mniej, mniej. Jeżeli chodzi o rozkład całego dnia, to ona ma i w szkole zakaz, i poza szkołą ma też zajęcia pozalekcyjne, więc to jest tak raczej, jeżeli ma wolny czas.
A co sądzisz o zakazach używania telefonu w szkole?
A wolnego czasu nie ma aż tak dużo. Ja uważam, że to jest bardzo dobre, bo dzieci się powinny skupić na nauce i przede wszystkim na sobie nawzajem, na znajomościach, na towarzystwie, a nie być zatopione w telefonie i w tym świecie wirtualnym, który tak naprawdę ostatnio, jak wiemy, wśród dzieci jest mnóstwo zachorowań na depresję i to na pewno nie pomaga.
To prawda, moim zdaniem też dorośli za dużo siedzą.
Znaczy nadmierne używanie telefonu nie pomaga. My dorośli też. Co prawda jest tak, że dla nas dorosłych ten telefon często jest takim centrum dowodzenia, wiesz, my tam mamy wszystko. I trochę inaczej się już patrzy na ten telefon, że nie tylko tam przeglądamy bzdury, ale po prostu, nie wiem, no, sprawdzamy maile, odpisujemy, pracujemy, montujemy, realizujemy różne rzeczy, więc
No to jest prawda, ale ludzie trochę się od siebie odsunęli, że wolą iść do telefonu niż pogadać ze sobą.
No uciekają tam, jeżeli im się nie chce, ale jak widzisz, teraz nie uciekam w telefon. <laughs>
Dzięki Bogu mam do ciebie ostatnie pytanie. Basia, jak się czujesz z tym, że telewizja polska za niedługo będzie normalna?
Bardzo dobrze się z tym czuję. Życzę im wszystkiego dobrego.
A
I aby to była w końcu telewizja dla wszystkich Polaków.
jaka jest szansa, że ty tam wrócisz? Bo kiedyś tam byłaś bardzo często.
Byłam bardzo, bardzo często i wiele robiłam, natomiast teraz nie mam tam żadnych projektów. Teraz bardzo dużo pracuję w teatrze i na tym się skupiam i mam i nowe premiery i w ogóle gram 9 różnych spektakli, więc żeby to wszystko pogodzić, to i tak mam cały miesiąc pozajmowany.
No dobra, ale jak już znormalnieje, wiesz, za rok nie chciałabyś wrócić do telewizji, do tej kamery telewizyjnej?
Ja to bardzo lubiłam, więc wszystko zależy od tego, jaki to byłby projekt, jaki program, kto by realizował. Wszystko się okaże.
Czyli nie mówisz nie, nie zamykasz drogi, jesteś teraz otwarta. Jak się wszystko zmieni, pójdzie w dobrą stronę, to może Basiunię zobaczymy.
<laughs> Myślę, że w ogóle, znaczy trzymam kciuki za Polskę, aby wszystko szło w jak najlepszym kierunku, a wybory nam pokazały, że ludzie się zmobilizowali, że chcą Polski demokratycznej, pięknej, wolnej, tolerancyjnej. Mam nadzieję, że w tym kierunku będzie to szło i że będzie się pięknie rozwijało.
No i super, oby było pięknie, oby ludzie byli uśmiechnięci.
Właśnie.
Dziękuję ci bardzo, wszystkiego dobrego, trzymaj się.
Dziękuję bardzo, nawzajem.